Cześć, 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 mówi Ania. Zapraszam Was na pierwszy u mnie y, haul zakupowy. Od razu powiem, że nie będzie ich dużo, ponieważ y, nie, nie robię dużo zakupów y, skrapowo-artystycznych, ponieważ większość materiałów, które używam, które pokazuję, mam ze skarbnicy pomysłów. Czasem robię zakupy właśnie tak jak dzisiaj w Actionie oraz w sklepach plastycznych z materiałami dla plastyków. Więc dzisiaj akurat mam do, mm, sporo przydasiów różnych dobroci z Actiona, którego udało się dopa- dopaść. Nie jest mi nigdy z nim po drodze, dlatego bywam rzadko. E, przy okazji odwiedziłam Tediego, który był obok. I od razu powiem, że te dwie taśmy w kleju mam właśnie z tego sklepu. Z samego Tediego jakoś nie znalazłam nic, co by mnie zainteresowało, chociaż było dużo kredek, sporo fajnych naklejek, ale chyba nie aż tak fajnych, żeby je kupować. Natomiast kleje w taśmie zawsze przydatne. Więc te kleje są, w przeciwieństwie do całej reszty rzeczy, które tutaj widać, są właśnie z Tediego. Będę to odkładać i powoli dochodzić do konkretnych kolejnych rzeczy. Jako że do kartek perełki się przydają, białych mam sporo różnych, ale te szare i czarne mi się bardzo spodobały. No i te niebieskie również, i te srebrne. Więc perełki takie fajne w trzech rozmiarach. Tutaj patrzę, czy gdzieś mam jakąś linijkę. O, właśnie jest napisane, że to są pięciomilimetrowe, ośmio i dziesięcio. Dziesięcio rzadko używam, ośmio może się przydać, najczęściej używam małych, no ale czasem większa perełka też może się przydać, na przykład jako środeczek do kwiatka. Tak, to są nic specjalnego, e, gumki do ścierania. Przydają się o tyle, że zawsze, nie wiedzieć czemu, moi młodzi, moi synowie gubią swoje gumki. Zawsze jest przychodzenie do mnie pod tytułem: mamo, masz gumkę. No mam. No, ale gumki się przydają do różnych szkolnych i pozaszkolnych zastosowań. To jest coś, czego się strasznie cieszę. Bardzo mi się te stempelki spodobały. I do, na pewno do jakichś art journali będą, do planerów będę je używać. Nie tylko w okolicach wakacyjnych, bo po prostu część tych wzorów po prostu mi się szalenie podoba. Te aparaty są super. Balon, ono, ten stempel to w ogóle magia. Mam podobny, ale nie taki sam. Ten też świetny. Zasadniczo wszystkie są super. Super są wszystkie, więc na to się cieszę bardzo i w sumie nawet gdybym znalazła tylko to, byłabym już bardzo ucieszona. Odkładam. Art Journal. Kolejny. Nie powiem. Zobaczymy, jaki będzie. Nie wiem, czy to widać. Papier ma tutaj bardzo ciekawą fakturę i zastanawiam się, czy tu są różne rodzaje papieru. Jest dość sztywny. Tutaj jest gładszy papier.
Więc zobaczymy. Tutaj znowu ten taki fakturowany. Ponoć jest to trzystugramowy papier, też dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów, papier akwarelowy. Zobaczymy. Wygląd- zapowiada się fajnie. Do różnych szkiców, nie szkiców, mazania. Robię tego dużo, w sumie nie pokazuję najczęściej, bo to są takie różne wprawki, ale zużywam wbrew pozorom całkiem sporo takich papierów. No to z takich użytkowych rzeczy to taśma dwustronna piankowa, do kartek jak znalazł, bardzo się przydaje. Wykrojniki. Takie. Nie wiem po co mi chmurki, ale bardzo mi się spodobały. No i bazowe powiedziałabym, kółka takie z ząbkami oraz kwadraty z przeszyciami. Kwadraty z przeszyciami zawsze się przydają. Mam już oczywiście, natomiast czasami to jest kwestia po prostu dobrania odpowiedniego rozmiaru. Każdy zestaw wykrojników się różni właśnie rozmiarami, od, w zależności od producenta, no i wiadomo, trzeba sobie dobrać. Wkładam na bok. Tutaj takie dwie, dwa zestawy taśm washi. Ten mi się strasznie podoba. Znów mamy tu aparaty. Słodkie te tęcze są. Ten jest taki bardziej wakacyjny, co nie zmienia faktu, że kolory mi się po prostu podobają i część z nich myślę, że mi się przyda w kolejnych rozkładówkach. Tak samo tutaj też są fajne. Też są te tęcze, tylko troszkę inne. Ta, ta jest świetna, taka fioletowa, ta niebieska. No, ogólnie obiecuję sobie całkiem sporo na to. Tu mam kulę disco, jak to mawia mój młodszy syn. On bardzo lubi kulę disco i nawet w pokoju mają taką małą. Jest takie taśmy. To jest coś, co wypatrzył mój małżon. Mój małżon ma to do siebie, że jak że jest, jeśli chodzi o błyszcz-, rzeczy błyszczące, kolorowe, to jest jak sroka. Więc wypatrzył taki zestaw kolorowych różnych papierów kreatywnych. Nie wiem, co wypatrzył, co, to, co tam jest. Wrzucił do koszyka. Więc zaraz będziemy oglądać. Więc papier lustrzany, taki fajny, w takim fajnym kolorze. Lustrzane papiery. Lustrzane papiery bardzo lubię. Najczęściej używam złotego, srebrnego. I te, i te po prostu mam. Mam jeszcze taki, bo ja wiem, to jest niby rose gold, taki różowy oraz brąz. Ale takich nie ma. No, tu niestety widać, że większość tych papierów się dość mocno rysuje. Jest łatwo do zarysowania. Ja się czasami mam wrażenie, są w skarbnicy, więc operuję z nimi całkiem dużo, że wystarczy popatrzeć na nie, to się już rysują. I część tak ma. I mimo, że niektórzy producenci twierdzą, że u nich tak nie jest. Dobra, to są cienkie papiery, takie bibułki.
W różnych kolorach. Hmm, do tego trzeba będzie jakieś zastosowanie znaleźć. Do tego muszę powiedzieć, że nie wiem, jakie zastosowanie znaleźć do takich cieniutkich bibułek. Jak macie pomysły, to wrzućcie coś w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, co można zrobić. Wiadomo, tektury są fajne. Ta ma, ta ma ciekawą, o, taki kraftowy papier, ale taki y, przeżółcony. To ciekawe jest. Fajny taki. Tego jest akurat sporo. On jest dość gruby, więc też mo- można coś ciekawego zrobić. Tak, tutaj są te kraftowe. O tyle jest ciekawe, że kraftowy, który mam, jest bardziej brązowy, a mniej taki przerzucony. Nie wiem, czy tu będzie widać ten kolor, ale ogólnie mówiąc, ma trochę inny odcień niż ten taki kraftowy, który ja mam. Patrzę, czy gdzieś tu mi nie leży. O, żeby porównać. To jest baza z rzeczy z papieru. Więc zobacz, że kolor jest zupełnie inny. No ale wiadomo. Czarny papier zawsze fajny, zawsze na propsie, można powiedzieć. Ten jest matowy, sporo jest go. Ale do jakiegoś art journalowania, czemu nie? O, śliczna zieleń. Perłowa. Piękna czerwień. Zaczynam lubić czerwony po tym lutym. Śliczny kolor, śliczny odcień. Znów taki ha, perłowy, jak ten kraftowy trochę, tylko właśnie w wersji perłowej. No bardziej żółty jest. No ciekawy kolor, ciekawe te papiery. Coś się da z tego wymyśleć. Mhm. Piękne bordo, naprawdę fantastyczny kolor. No i ten granat też jest, jest rewelacyjny. No więc takie to papiery kreatywne. Zobaczymy. Trzeba będzie wymyśleć coś, jakieś dla nich zastosowanie. Małżon wy, wyszukał. Patrzyłam na jakieś zestawy y, takie typu papierów kreatywnych, takich niby do scrapbookingu i bullet journala, ale nie było nic ciekawego, więc nic nie kupiłam. Mam, mam jakieś jeszcze, których nie użyłam, więc poczekam z kupnem czegoś, aż tamte zużyję. Ha, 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 można powiedzieć. No ale jak widać, tego papieru tu jest całkiem sporo. No i tylko trzeba będzie wymyślić jakieś kreatywne zastosowanie dla niego. Jeszcze mam jedną tutaj rzecz. Zakupów niby dużo, a nie dużo. Hmm. Patrzę, czy mam gdzieś jakiś nożyk, żeby otworzyć, bo tu są zaklejone. A paznokciami nie dam rady. Znów nożyczki były i uciekły, bo ostatnio panowie mi się tutaj rządzą.
Przeszłam się po domu i znalazłam kilka par moich nożyczek, w tym jedne w kuchni. I proszę się nie pytać, czemu one tam są. Wiem, kto je tam wyniósł. Nie byłam to ja. Więc tak, takie długopisy żelowe w, ilo- w ilościach hurtowych. Teraz mam nadzieję, że piszą. Zaraz sobie poszukam tutaj jakiegoś papieru, co by je przetestować. Ale nie były drogie jak na taki zestaw. I stwierdziłam, że żelopisy zawsze fajne jako ogólnie efekt. Sobie tutaj otworzę i coś potestujemy. Mam nadzieję, że piszą. Piszą. Muszę powiedzieć, to, jest, to są jakie? Metaliczne, a te jak wyglądają? Brokatowe. No całkiem, całkiem fajne są. A mamy tutaj jakiś biały? Właśnie, czy jeszcze? Te są, tutaj są jakieś fajne, tak o, złoty można zobaczyć. Więc całkiem, całkiem hmm, fajne są, fajne kolory mają. Teraz dobiorę się do tych poniżej, takich pastelowych. No muszę powiedzieć, że ten zestaw taki złapałam na zasadzie, a nie, nie jest drogi, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie pisał, to bardziej to chyba neonowe są niż pastelowe te, że wygląda całkiem, całkiem fajnie. A zaraz jeszcze, o, ten, ten, tego prawie nie widać, ale zaraz tak, o, w ten sposób. Natomiast zaraz zobaczę, jak on będzie wyglądał na czarnym tle. Tutaj mam też zresztą actionowy notatnik z przepisami. Więc tam gdzieś tutaj z tyłu na końcu testuję.
Więc jak widać, nie jest biały, tylko jest właśnie taki łososiowy leciutko, ale całkiem fajnie. Zobaczcie, widać. Zobaczymy, jak wyschnie. A coś, co tu pod spodem mamy? To są zwykłe. Tu widać, że tu białego nie ma. Nie wiem, czy takie bardziej neonowe są niż pastelowe. Ale w sumie fajnie piszą i widać, co jest na, co je, co jest na, napisane. Fajnie piszą, co widać, co jest napisane. Nawet na czarnym tle. Czyli sprawdzą się w sumie tak do różnych zastosowań, bo te na białym to są raczej do rzucenia jakiegoś refleksu czy cienia, ale na czarnym da się, da się pisać. Tu z kolei pisałam tymi innymi z Actiona, tymi specjalnymi do, yy, które są tam reklamowane jako yy, pisaki do czarnego yy, bullet journal i jak widać działa. Wszystko to działa, więc jak widać, tyle, że się nawet je po wyschnięciu się trochę odbijają. Ale jak chcecie, mogę Wam je pokazać, bo mam i jak widać nimi piszę w czarnym zeszycie. Więc dajcie znać w komentarzu, czy Wam się w ogóle takie różne testy podobają i czy nagrywać więcej takich filmów. I ogólnie mm, czy, czy, czy w ogóle po prostu Was takie treści też interesują. Tak wygląda to po kilku chwilach, kiedy już myślę, że wyschło, nie rozmazuje się, więc można zobaczyć, na ile widoczne są te y, y, żelopisy na czarnym tle. Ogólnie myślę, że mogłyby dać radę. O tak powiem. No, to są moje zakupy. Więc ogólnie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczyłyście coś, co Was zaciekawi lub spodoba się w tym filmie, lub coś, co Wam po prostu się do czegoś przyda. Ja ogólnie najbardziej chyba jestem zadowolona z tych stempli. Jak już mówiłam, dla mnie są fantastyczne i na, już na pewno wiem, że je będę używać. Żelopisy też, ale stemple to jest po prostu, już, już widzę, że to może być u mnie ogromny hit. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Yy, dziękuję, żeście, że spędzi, za spędzony wspólnie czas i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!